Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj chciałbym zaprosić Was do jednego wersetu, który zapisany jest w przypowieściach Salomona w jedenastym rozdziale, pierwszy werset, który brzmi tak. Fałszywa waga jest ohydą dla Pana. Podobają mu się rzetelne odważniki. Niewielu już z nas pamięta pewnie, jak w takich sklepach spożywczych były zwykłe takie wagi ręczne, gdzie były odważniki. Każda z takich wag musiała przejść specjalną procedurę w urzędzie wag i miar, który dopuszczał taką wagę do, do pracy, po to, żeby rzetelne były wszystkie transakcje, żeby rzetelnie odważała różne rzeczy, które były zakupione. I Bóg dzisiaj poprzez przypowieści Salomona również mówi do nas, że On jest sprawiedliwy i prawy i również oczekuje tego od swoich uczniów, prawości i sprawiedliwości. On jest doskonały i oczekuje tego, że my będziemy każdego dnia starać się być doskonałymi. Bóg nienawidzi oszukiwania, nienawidzi kompromisów i tego również oczekuje od nas. Ten fragment mówi nam o tym, że Bóg y, kocha szczerość i uczciwość. I tacy ludzie, którzy są szczerzy i uczciwi przed Nim i szczerzy i uczciwi w swoim codziennym życiu, podobają Mu się. Jeżeli chcemy w swoim życiu iść do przodu, to musimy być właśnie rzetelni, szczerzy i uczciwi. Nie możemy udawać innych niż jesteśmy. Bóg widzi nasze serca i Bóg zna nas doskonale. Wie o wszystkich naszych rzeczach, z którymi się zmagamy, wie o wszystkich rzeczach, z którymi nie dajemy rady, ale Bóg w tym wszystkim oczekuje uczciwości i rzetelności. Nigdy nie pójdziemy do przodu, nigdy nie będziemy dorastać do wymiarów Chrystusowych, jeżeli sami siebie będziemy oszukiwać, jeżeli będziemy ślepimi na te wszystkie rzeczy, które gdzieś w naszym sercu nie pozwalają nam pójść do przodu i się rozwijać. Bóg ma upodobanie w uczciwych ludziach, w takich, którzy szczerze i uczciwie staną przed Nim. Są skromni, uczciwi w swoim codziennym życiu. Tacy są y, mili w oczach Boga. Dlatego też w tym fragmencie czytamy, że ktoś, kto jest nieuczciwy, ktoś, kto fałszuje, jest ohydą dla Pana. Dlatego, że Panu podobają się osoby, które są rzetelne, uczciwe i szczere. I Bóg tutaj porównuje je do rzetelnych odważników. Radości w Panu. Pozdrawiam. Do usłyszenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.